Dzień dobry Państwu, bardzo serdecznie witam w kolejnym odcinku Morza Prawa. Przede wszystkim chciałbym podziękować za bardzo życzliwe przyjęcie mojego vloga, za wszystkie komentarze, listy, zachętę do dalszych odcinków, do pracy, do rozwijania tego projektu. Muszę się pochwalić i wielką, ogromną radością związaną z tym, że Morze Prawa dotarło już do Łodzi, dotarło do Poznania, dotarło do Krakowa, dotarło do Warszawy, a nawet dotarło do Kanady, Meksyku, Brukseli, Londynu. Cieszę się, że mam tak wielu przyjaciół, ale jeszcze bardziej cieszę się z tego, że przyjaciele filozofii prawa karnego i praw człowieka mają w końcu swoje miejsce w sieci, gdzie mogą po prostu zatrzymać się na chwilę, zanurkować, wypłynąć na głębokie fale i postawić bardzo ważne pytania, poszukać na nie odpowiedzi. Ufam, że starczy mi sił. Ufam, że wspólnie będziemy mogli wiele odcinków razem przeżyć, wiele morskich podróży, że będziemy mogli po prostu zawitać do wielu portów i że nie obce nam będą przygody i wyzwania. Spośród wszystkich osób, których chciałbym podziękować, wyróżnię dzisiaj jeden ośrodek, jeden portal i jednego człowieka. Otóż jest mi niezmiernie miło, jestem zaszczycony, że portal obserwatormiędzynarodowy.pl objął patronatem Morza Prawa. Wyobraźcie sobie Państwo, że już zaraz po emisji pierwszego odcinka Morza Prawa zwrócił się do mnie dr Tomasz Lachowski z Uniwersytetu Łódzkiego z propozycją, by rekomendować wszystkie kolejne odcinki Morza Prawa właśnie w prowadzonym przez niego portalu w Obserwatorze Międzynarodowym. Oczywiście zgodziłem się od razu. Jestem, tak jak powiedziałem, bardzo zaszczycony. Ufam tylko, że Morze Prawa nie zawiedzie wszystkich obserwatorów Obserwatora Międzynarodowego, a obserwatorów Morza Prawa zapraszam właśnie na ten portal www.obserwatormiędzynarodowy.pl. Najnowsze, najbardziej aktualne, najciekawsze, wszechstronne i przede wszystkim merytoryczne analizy dotyczące spraw międzynarodowych, prawa międzynarodowego publicznego, praw człowieka, zagadnień demokracji, praworządności, polskiej polityki międzynarodowej, spraw bezpieczeństwa, gospodarki, jak najszerzej ujętych zagadnień związanych ze społecznością międzynarodową i z problemami ludzi w tej społeczności, z problemami polskimi, ale i z problemami światowymi, europejskimi. To zaszczyt, że Morze Prawa dołączyło do tych kanałów, które są przez Obserwatora Międzynarodowego rekomendowane.
Po tym długim przywitaniu i po liście podziękowań pozwolę sobie przejść do dzisiejszego tematu. A na dzisiaj wybrałem zagadnienie, które jest taką esencją idei Morza Prawa, dlatego że wiąże ze sobą i filozofię prawa, i prawa człowieka, i prawo karne, i refleksję humanistyczną. Jest bardzo złożone, bardzo skomplikowane, zajmują się nim prawnicy, politolodzy, zajmują się nim historycy, zajmuje się nim bardzo wielu uczonych, a mianowicie wybrałem na dzisiaj omówienie problemu sprawiedliwości transformacyjnej, problemu rozliczenia się współczesnych państw i społeczeństw z niegodziwą historyczną przeszłością, z tak zwanymi historycznie wyrządzonymi krzywdami, z tym, co było niegodziwe w przeszłości. Otóż, proszę Państwa, okazuje się, że nie da się mówić na poważnie o demokracji, o rządach prawa, o prawach człowieka, nie da się ich uszanować, jeśli nie rozliczymy tych złych, nikczemnych wydarzeń, które miały miejsce w historii. Krew ludzi domaga się rozliczenia, poważne traktowanie praw człowieka wymaga naprawienia wyrządzonych w przeszłości krzywd związanych właśnie z systematycznymi i najbardziej poważnymi naruszeniami praw człowieka. Wydawałoby się, że przeszłość, grzebanie w przeszłości to jest coś dla historyków, jest coś, co nas nie dotyczy, co nie dotyczy przyszłości, ale przecież to niby banał, ale zapomnieć to powtórzyć. Nie tylko musimy pamiętać o tym, co złego uczyniliśmy, bądź co złego nam uczyniono w przeszłości, żeby nie powtórzyć, ale też dlatego, żeby naprawdę pokazać nasz szacunek do standardów demokratycznego państwa prawa. I tutaj pierwsza rzecz, która nasuwa się do podkreślenia i do opowiedzenia. Nie bójmy się polityki wobec przeszłości, nie bójmy się sprawiedliwości transformacyjnej, nie bójmy się odniesienia się państwa do przeszłości, ale poznajmy te zagadnienia, żeby wiedzieć, jakie są mocne i słabe strony, jakie są możliwości, jakie są ograniczenia, czego nie powinniśmy robić, aby nie pogłębić właśnie dramatów, niejednokrotnie ludzkich dramatów związanych z historycznie wyrządzonymi krzywdami, a co właśnie winniśmy zrobić, żeby te historyczne krzywdy wyrównać, żeby im zadośćuczynić, żeby starać się jakoś je naprawić. Oczywiście przeszłości nie da się zmienić, przeszłości nie można przezwyciężyć. Przeszłość można zaakceptować, poznać, przyswoić, starać się zrozumieć. Niemniej jednak warto, jeśli tylko to możliwe, do przeszłości systemowo, racjonalnie, także prawnie po prostu się odnieść.
Co to jest sprawiedliwość transformacyjna? Jest to nazwa przejęta z języka angielskiego transitional justice. Jedni mówią, że to jest jakiś szczególny rodzaj sprawiedliwości związany właśnie z systemowymi zmianami, z radykalnymi przemianami standardów tego, co dobre, piękne, sprawiedliwe, legalne, z jakąś pewną radykalną przemianą ustrojową, systemową, jurydyczną. Inni z kolei mówią, że jest to tak naprawdę sprawiedliwość okresu przejściowego i chodzi o jedną, tę samą sprawiedliwość, która po prostu wiąże się z dodatkowymi problemami, które w okresach niegwałtownych, w okresach bez przeobrażeń, bez transformacji po prostu nie występują. Jakie to są problemy? No chociażby problem wstecznego działania prawa karnego na niekorzyść sprawcy, problem zagwarantowania legalizmu, problem takiego rozliczania przeszłości, aby nie była to sprawiedliwość zwycięzców, aby nie niweczyć znowu praw człowieka. To jest taki paradoks, że żeby osądzić naruszenia praw człowieka, musimy także szanować prawa tych, którzy je w przeszłości systematycznie naruszali. Inaczej zaprzeczymy sami sobie. Jest oczywiście też problem, czy w ogóle możemy oceniać przeszłość z punktu widzenia naszych współczesnych zasad, kiedy ta przeszłość rządziła się zupełnie innymi zasadami. No i w ogóle jest pytanie o granice historyczne takiego procesu. Czy możemy oceniać sprawy z XVIII, z XVII wieku, z XVI, czy możemy sięgać do średniowiecza, czy też po prostu raczej tak naprawdę ta historia powinna być historią współczesną, nieodległą i dotyczy to tych jeszcze, którzy żyją tam, gdzie nie mamy do czynienia na przykład z przedawnieniem, tam, gdzie te sprawy są istotne, ważne i kluczowe dla funkcjonowania współczesnych społeczeństw. Także zagadnienie bardzo złożone, bardzo interesujące, na pewno można byłoby mu poświęcić nie jeden odcinek Morza Prawa. Postaram się o nim powiedzieć w absolutnym skrócie. Tak jak już wspomniałem, sprawiedliwość transformacyjna, niejednoznaczne pojęcie. Pierwotnie, to chciałbym teraz uzupełnić, związane tak naprawdę z karnoprawnym rozliczeniem zbrodni wyrządzonych w przeszłości. Pamiętajmy, że tutaj jest podstawowy problem, że to historia jest tak naprawdę przez nas rozliczana, a na ławie oskarżonych zawsze jest jednostka. Przykłady, wszystkie procesy norymberskie, procesy denazyfikacyjne, powojenne, kwestie związane z rozliczaniem przeszłości w RPA, apartheidu, różnego rodzaju komisje prawdy i pojednania, rozmaitego rodzaju sytuacje i sprawy związane także z rozliczeniami w Irlandii Północnej właśnie, z napięciami, które tam miały miejsce, systematycznymi konfliktami społeczeństw, które wkraczają na drogę pojednania, porozumienia i pokoju, czyli z takimi gwałtownymi przeobrażeniami z okresu wojny do pokoju, z okresu reżimów niedemokratycznych do demokracji, z czasów komunizmu, nazizmu, faszyzmu do czasów budowania demokratycznego państwa prawnego.
Czyli wszędzie tam, gdzie mamy do czynienia właśnie z jakąś gwałtowną zmianą, gwałtownym przeobrażeniem ustrojowym i prawnym, mamy też do czynienia z problemami sprawiedliwości transformacyjnej. Jednym z takich dość interesujących i po sąsiedzku problemów także jest chociażby kazus odpowiedzialności strzelców przy murze berlińskim, czyli z rozliczeniem komunistycznej przeszłości wschodnich Niemiec po zjednoczeniu Niemiec. Wspaniała książka profesora Jerzego Zajadło, Odpowiedzialność za mur, procesy strzelców przy murze berlińskim, to też właśnie przykład zakresu sprawiedliwości transformacyjnej. Zresztą, jak pisze wspomniany profesor Zajadło, są to sprawiedliwość okresu przejściowego wiąże się po prostu z konfliktem prawa z historią, prawa z przeszłością. Ten konflikt oczywiście generuje także konflikt na przykład prawa z moralnością. Pytanie, czy niegodziwe, identyfikowane współcześnie jako niegodziwe, nieludzkie prawo może w ogóle być źródłem usprawiedliwienia moralnego i prawnego dla zbrodniarzy z przeszłości. Klęska urodzaju, jeśli chodzi o zagadnienia. Sprawa fascynująca, której poświęciłem wiele uwagi w moim naukowym życiu, która pokazuje tak naprawdę jest testem naszego człowieczeństwa, testem naszego szacunku do podstawowych wartości, do prawdy, do piękna, do dobra, do człowieczeństwa. No bo zostawić przeszłość, która ocieka krwią, to tak jakby zostawić człowieka, który potrzebuje naszej pomocy, naszej dobrej dłoni, naszej solidarności. Co jeszcze można powiedzieć tak w takich uwagach wprowadzających o sprawiedliwości transformacyjnej? Niewątpliwie dotyczy bardzo różnego zakresu. Otóż, tak jak powiedziałem, pierwotnie dotyczyła karnoprawnych rozliczeń z przeszłością, ale bardzo szybko zauważono, że odniesienie się do niegodziwej historycznej przeszłości może dotyczyć też na przykład traktowania ludności autochtonicznej przez państwa identyfikowane jako demokratyczne, może się współcześnie, jak i w przeszłości, ale jednak właśnie systemowymi naruszeniami na przykład praw ludności autochtonicznej w Australii, w Kanadzie, w Stanach Zjednoczonych. Dość szybko zauważono, że te sprawy dotyczące niegodziwych historycznie zachowań systemowych danego państwa obejmują nie tylko przypadki naruszania prawa karnego, nie tylko przypadki poważnych, rażących naruszeń widocznych tak na pierwszy rzut oka praw człowieka, ale też dość zniuansowane zagadnienia, sporne historycznie, ale wymagające jednak naprawienia tego, co było w przeszłości złe, czyli wymagające niejako przekucia złego dziedzictwa na dobre odniesienie się współczesnych państw demokratycznych szanujących prawa człowieka do przeszłości. Stąd też w sprawiedliwości transformacyjnej pojawiły się problemy cywilnoprawne, problemy polityki historycznej, problemy kultywowania pamięci, problemy Problemy przeproszenia, symbolicznych przeproszeń, oficjalnych przeproszeń w imieniu państwa, problemy użycia prawa administracyjnego, konstytucyjnego, nie tylko zatem prawo karne. I tak sprawiedliwość okresu przejściowego nagle okazało się objęła i sprawiedliwość karną, i sprawiedliwość cywilną, i sprawiedliwość związaną symboliczną, związaną z pamięcią i prawdą historyczną. Dobrze oddaje spektrum problemów w tym zakresie pojęcie niemieckie Vergangenheitspolitik, polityka wobec przeszłości, czyli że to jest coś szerzej niż tylko wąskie działanie prawne. To jest całe systemowe odniesienie się państwa w poszukiwaniu dobra, prawdy, sprawiedliwości, ukarania winnych, kultywowania pamięci, zadośćuczynienia za krzywdy i wypłacenia odszkodowania. Oczywiście jest też pierwsze pytanie, jedne państwa na to stać, na dobre, porządne rozliczenie przeszłości, inne państwa po prostu nie są w stanie tego całego procesu udźwignąć i go przeprowadzić. Jedne państwa są na takim etapie rozwoju, który pomaga na zidentyfikowanie wielu historycznych krzywd, w innych państwach samo już przyznanie się do tego, że wyrządzono w przeszłości jakieś krzywdy, wciąż jest trudne, kwestionowane, poddawane wątpliwości, po prostu musi jeszcze upłynąć sporo czasu, żeby te kwestie były oczywiste i jasne. Niemniej jednak wydaje się, że właśnie to, co chciałbym podkreślić i o czym mówiłem na początku, nie bójmy się odniesienia się do przeszłości, bo to świadczy o naszej dojrzałości, o rozwoju ochrony praw człowieka, o rozwoju demokracji. Wszędzie tam, gdzie pojawiają się sprawy z zakresu sprawiedliwości transformacyjnej, one nie pojawiają się dlatego, że praw człowieka jest mniej. Nie pojawiają się dlatego, że nasza świadomość prawno-człowiecza jest gorsza, tylko pojawiają się właśnie dlatego, że mamy do czynienia z rozwojem i pogłębieniem świadomości i historycznej, i praw człowieka, wrażliwości i empatii na to, w jaki sposób nasze państwo za pomocą prawa traktowało w przeszłości różne grupy społeczne, bądź też w jaki sposób nasze państwo odnosi się do krzywd i jawnych naruszeń prawa wyrządzonych w przeszłości. Żeby może powiedzieć o ciekawym przykładzie, który nie jest tak bardzo znany, to chciałbym pokrótce przedstawić problem Chinese Canadian Head Tax Case, opisany choćby w tej książce pod redakcją Davida Dyzenhausa i Mayo Moran, Calling Power to Account. Okazuje się właśnie, że problemy związane z negatywnym dziedzictwem historycznym nie dotyczą tylko państw przechodzących gwałtowny proces transformacji ustrojowej, ale także państw, które nie przeszły takich gwałtownych procesów, a które w toku historycznego, ewolucyjnego rozwoju swojego ustroju i wartości prawnych, które to państwo wyznaje, po prostu zidentyfikowały historię jako niegodziwą. I takim przypadkiem jest właśnie przykład traktowania społeczności chińskiej przez państwo kanadyjskie. Otóż Na przestrzeni XIX wieku i do połowy XX wieku aż Chińczycy, którzy chcieli osiedlić się w Kanadzie, byli traktowani, mówiąc wprost, dyskryminacyjnie, niektórzy mówią wręcz po prostu rasistowsko. Tylko dlatego, że byli Chińczykami, musieli zapłacić właśnie podatek head tax, pogłówny podatek, który pozwalał im osiedlać się w Kanadzie, ale proszę Państwa, do połowy XX wieku nie mogli nabyć kanadyjskiego obywatelstwa, a co więcej, także znacznej części tych, którzy się osiedlili, następnie uniemożliwiono łączenie rodzin, ponieważ w ogóle zamknięto możliwość osiedlenia się w Kanadzie, możliwość emigracji do Kanady przez właśnie Chińczyków. Współcześnie na podstawie właśnie rozwoju państwa kanadyjskiego, standardów ochrony praw człowieka, praw fundamentalnych, kanadyjskiej Karty Praw i Wolności, właśnie poważnego potraktowania zasady równości, zidentyfikowano to, co wyrządzono społeczności chińskiej jako niegodziwe, jako dyskryminacyjne, jako domagające się naprawienia, przeproszenia i zadośćuczynienia. Jest cała historia z tym związana, można sobie to odszukać w internecie. Dość powiedzieć, że Chińczycy w Kanadzie wykonywali ogromne, bardzo, bardzo trudne, ciężkie prace związane choćby z budową kolei pacyficznej. Wielu z nich straciło życie, są też filmy fabularne na ten temat. I wydawałoby się, że to taka historia bardzo odległa, właśnie zupełnie niezwiązana z jakimś gwałtownym przeobrażeniem, a tutaj mieliśmy przeobrażenie standardów. To znaczy z punktu widzenia dzisiejszych standardów mniejszość chińska zidentyfikowała tamten podatek jako dyskryminacyjny, jako tak naprawdę bezprawny z punktu widzenia standardów moralnych, etycznych, ludzkich, prawno-człowieczych, a jeśli tak, to część reprezentująca właśnie społeczność chińską dawnych osób, które właśnie zapłaciły podatek pogłówny, właśnie ten podatek Chinese Head Tax, wystąpiła do sądów cywilnych o wypłatę jako nienależnych, o zwrot tych świadczeń, które zapłaciły na rzecz państwa kanadyjskiego jako nienależnych. Sądy kanadyjskie nie przyjęły tych spraw do rozpoznania, zastosowały taką instytucję strike out, skreślenie powództwa jako no reasonable cause of action. Niemniej jednak właśnie na kanwie tych spraw ożyła wielka dyskusja o tym, czy sądy mogą umyć właśnie ręce przed takim historycznym wyzwaniem rozliczenia niegodziwej przeszłości. Ożyła dyskusja o tym, jak możemy rozwiązać problemy związane z historyczną przeszłością i wreszcie skutkiem takiej litygacji strategicznej, moglibyśmy powiedzieć, mniejszości chińskiej w Kanadzie, nieudanej, ale było ostatecznie to, że rząd kanadyjski oficjalnie przeprosił społeczność chińską za traktowanie niegodziwe jej w przeszłości i wypłacił symboliczne zadośćuczynienie właśnie nielicznym jeszcze żyjącym osobom, które były dotknięte tym podatkiem, albo ich potomkom. Oczywiście państwo kanadyjskie było na to stać. Państwo kanadyjskie jest na bardzo daleko idącym poziomie zaawansowania w kwestii ochrony standardów i praw fundamentalnych. Ale co chciałem opowiedzieć poprzez ten przykład, o którym zresztą pisałem pracę magisterską, to to, że właśnie sprawiedliwość transformacyjna może dotyczyć także i takich spraw, właśnie na pierwszy rzut oka wcale nie związanych z jakimś koniecznym historycznym rozliczeniem przeszłości, z gwałtownymi przeobrażeniami, ale właśnie związanych z ewolucyjną transformacją wartości wyznawanych przez system prawny. Dość powiedzieć dla Państwa zainteresowania tym tematem, że jeszcze w XIX wieku niektórzy politycy mówili tak: nigdy nie zbudujemy z Chińczykami Kanady, z której bylibyśmy dumni, oni są dobrymi pracownikami, robotnikami, no ale nie będziemy z nimi budować Kanady. A dziś Kanadę będziemy budować i budujemy i z Chińczykami, i z Polakami, i z frankofonami, i z anglofonami, ze wszystkimi w wielokulturowości, w poszanowaniu równości praw człowieka i właśnie w poszanowaniu tych zapisów kanadyjskiej Karty Praw i Wolności. Więc ta transformacja wartości jest radykalna, choć ewolucyjna. I w związku z powyższym znowu można ponowić właśnie fundamentalne dla sprawiedliwości transformacyjnej pytanie, czy możemy oceniać przeszłość z punktu widzenia naszych zasad. Proszę Państwa, dość dużo powiedziałem, dość szeroko. Myślę, że nie trzeba więcej. Może jeszcze tylko polecę, że jest bardzo ciekawy tom Jus et Lex, Zbrodnie minionych reżimów, zapomnieć czy rozliczyć. Jest świetna książka, która dość niedawno się ukazała, dość niedawno, w sensie kilka lat temu, doktora Tomasza Lachowskiego z Uniwersytetu Łódzkiego, Perspektywa praw ofiar w prawie międzynarodowym, sprawiedliwość okresu przejściowego, Transitional Justice właśnie. Tak, to ten sam doktor Tomasz Lachowski, który prowadzi Obserwatora Międzynarodowego. Właśnie bardzo też tę pozycję monograficzną polecam. Też podoba mi się właśnie użycie tego sformułowania okresu przejściowego, wskazującego jednak na tym, że to chodzi o tę samą sprawiedliwość, w moim przekonaniu, ale uwikłaną w specyficzne dla okresu przejściowego problemu. I wreszcie na koniec, nie byłbym sobą, gdybym nie polecił Państwu Lona Fullera, Moralność prawa, drugie wydanie. W debacie z Hartem Fuller rozszerzył swoje propozycje dotyczące możliwości odniesienia się państwa do właśnie problemów związanych z rozliczaniem prawnym niegodziwej przeszłości, zwłaszcza karnoprawnym. Zresztą debata Hart-Fuller jest przedmiotem mojej rozprawy doktorskiej. Jestem autorem monografii Debata Hart-Fuller i jej znaczenie dla filozofii prawa. Zagadnienia związane z rozliczeniem przeszłości były jednymi z najważniejszych wątków debaty Hart-Fuller. Myślę, że będzie o tym okazja kiedyś opowiedzieć, więc w tej chwili tylko chcę bardzo polecić właśnie drugie wydanie Moralności Prawa i dodatek Problem donosiciela, gdzie Fuller aż 5 różnych sposobów państwa na uporanie się z problemem negatywnej przeszłości zawarł. Co to oznacza? To oznacza, że to nie jest tak, że my możemy albo tylko przyjąć retroaktywne ustawodawstwo karne, albo możemy zdać się tylko na to, gdzie można rozliczyć konkretny przypadek, a gdzie nie można rozliczyć konkretnego przypadku za pomocą prawa karnego, albo mielibyśmy się zdać wyłącznie na samosądy. Nie, państwo ma bardzo dużo rozmaitych możliwości działania i po prostu nie należy z tego rezygnować. Wręcz przeciwnie, należy studiować te możliwości, należy się nad nimi pochylać i zastanawiać w dalszym ciągu, co można zrobić. Wspomnę tutaj, że tak naprawdę podsumowując choćby te propozycje Fullera, można 5 założeń odniesienia się państwa do negatywnej przeszłości wyodrębnić. Po pierwsze legalizm, że nie możemy współcześnie traktować działań, które w przeszłości były oceniane jako legalne, tylko dlatego, że współcześnie identyfikujemy jako bezprawne. Po drugie, prawna niemożność związana z tym, że po prostu nic nie możemy zrobić i być może po prostu powinniśmy pozostawić tę sprawę rozwiązaniu choćby samosądów albo takiemu rozwiązaniu jakiemuś pokojowemu, licząc na pojednanie społeczne. Po trzecie, indywidualnej oceny. Tam, gdzie można rozliczać, tam, gdzie to jest niemożliwe, po prostu od tego odstępować. Po czwarte, ingerencji ustawodawczej, czyli zgodzeniu się na pewne odstępstwo, wyłom od zasady zakazu retroaktywnego działania prawa karnego na niekorzyść i być może rozstrzygnięcie właśnie problemu w ten sposób, że uchwalamy pewną ustawę w sytuacji szczególnej okresu przejściowego, która rozlicza zbrodnie minionych reżimów nawet kosztem przełamania zasady legalizmu, czy wreszcie właśnie takie rozwiązanie, które w Polsce było nie do końca zrozumiałe chyba, ale rozwiązanie takiego świadomego odcięcia się od przeszłości, grubej kreski, zostawienia tego, co było złe i spojrzenia w przyszłość. Jest bardzo różnych możliwych dróg. Ważne tylko, żeby państwo zrobiło coś świadomie i konsekwentnie. Ważne, żeby wiedziało, na co się decyduje i akceptowało wszystkie związane z tym zagrożenia, możliwości, szanse i słabe strony. Tego chyba w Polsce zabrakło. Nie chcę teraz już tu wchodzić w tę dyskusję. Niemniej jednak myślę, że gdybyśmy bliżej przestudiowali rozmaite możliwe rozwiązania na świecie, to moglibyśmy dojść do takiego przekonania, że w Polsce po prostu zabrakło racjonalizmu i rozsądku, tak jak niestety zbyt często się to u nas dzieje.
Dobrze, trochę zagadałem problem, ale on jest po prostu fascynujący. Polecam studia nad problemami rozliczania przeszłości za pomocą prawa. Polecam zastanowienie się nad tym, czy my możemy oceniać właśnie przeszłość z punktu widzenia naszych standardów. No i polecam fundamentalne pytanie, dlaczego i po co, cui bono? Ja na nie odpowiadam tak. Nie ma dobrej przyszłości bez naprawienia tego, co wyrządziliśmy w przeszłości. Do zobaczenia w następnych odcinkach Morza Prawa. Do sprawiedliwości transformacyjnej to na pewno prędzej czy później jeszcze kiedyś wrócę. Dziękuję za uwagę.